Lekarz dyżurujący zastanawiał się w ogóle, czy ma podejmować akcję reanimacyjną i czy ma ratować te dzieciątko. Dzięki Bogu podjął dobrą decyzję i ten mały walczył, walczył z gorszymi okresami i z lepszymi, ale na tą chwilę wychodzimy, powoli wychodzimy na prostą, gdzie długa jeszcze droga przed nami, bo wiele może się okazać, bo do trzech lat jest wiele może intelektualnie i ruchowo wyjść, ale miejmy nadzieję, że tylko będzie lepiej.
Jego schorzenia to przede wszystkim retinopatia drugiego stopnia, jest to wcześniacza wada wzroku, głęboki niedosłuch, przepuklina pachwinowo-lewostronna, ostra dysplazja oskrzelowo-płucna, niedokrwistość, niskie F T cztery, wodniaki jąder, dwa torbiele w główce, paraliż lewostronny ciała i podwyższone ciśnienie płucne. Także wiele schorzeń, leczenie długotrwałe i kosztowne, jest bardzo dużo pieniążków potrzebnych. No i dlatego nasz apel i ta akcja.
W tej chwili znaleźliśmy się w ciężkiej sytuacji finansowej, bo pieniążki, które mieliśmy, także te od ludzi dobrego serca, nam się pokończyły i stąd prośba tutaj o wsparcie. Nasze miesięczne wydatki na same leczenie, wizyty i paliwo to koszt około pięciu tysięcy złotych miesięcznie. Nasze dochody ze wszystkimi świadczeniami to kwota około czterech i pół tysiąca złotych, a na utrzymaniu mamy jeszcze jedno dziecko. Mąż na razie też nie może iść do pracy, bo sama nie byłabym w stanie jechać do lekarza z dzieckiem podłączonym do tlenu. Nie jest łatwo, bo dochodzą tutaj też koszty utrzymania i lekarstw dla Krzysia, o których nie zdążyłam wspomnieć. A w dzisiejszych czasach niestety wszystko jest drogie. W domu też mamy chorą mamę, która leczy się na płuca i serce i wymaga również opieki z naszej strony. Boimy się, co będzie jutro, za tydzień, bo już teraz są takie dni, kiedy stoję w sklepie i zastanawiam się, co kupić, by starczyło na wszystko pieniędzy. I tutaj moja prośba do wszystkich Państwa.
Moja, czyli mamy Krzysia, która pragnie, by kiedyś jej dziecko usłyszało śpiew ptaków, szczekanie psa i stanęło na własne nogi w pełni intelektualne. Choć i to jest niestety wielką niewiadomą, bo choroby takie ujawniają się do trzech lat po urodzeniu. Pomóżcie nam zawalczyć o lepsze jutro dla mojego małego wojownika. Dziękuję wszystko.
Krzysztof Ryszkiewicz, Przemysław Urbański, Łukasz Głazik, Graczyk Band, Allegra, Zryw, Wokal i Stars.
Tak, zachęcam mieszkańców Włocławka, również członków Solidarności Oświatowej i całej Solidarności do wzięcia udziału w tej akcji charytatywnej w postaci no, przyjścia na dancing do lokalu Siedem Grzechów na ulicy Okrężnej. Wstęp minimum dziesięć złotych, różne atrakcje.
Zachęcamy też do wpłat na stronie pomagam kropka p l.
Po, pomagam kropka p l kropka Krzyś dwa tysiące dziewiętnaście to jest jego e, strona, na którą można wpłacać pieniążki.